Hejka i w ogóle postarałam się teraz nadrabiać te filmiki i częściej wrzucać, ponieważ mia, jakby były wakacje i wtedy mi się akurat nie chciało nagrywać, nie wiem czemu, ale postaram się częściej teraz wrzucać, bo teraz jest rok szkolny, nie mam czasu na nagrywanie, mam też dużo nauki i muszę się uczyć, a filmiki będą o siedemnastej. Mogą czasem być prędzej, a czasem później, bo zanim się wrzucą, to trochę potrwa. Ale dobra, nie przedłużam, zaczynamy. Siemanko i tu ja, Lenka, a dzisiaj Wam pokażę mój nowy dom. Jakby nasz, ale dobra, chodźcie do środka. On jest mega ogromny, więc to jest bardzo fajne. Cześć mama! Co robisz, Lenka? A, pokazuję nasz nowy dom. No, okej. Tak się cieszę, bo jest mega piękny, jest ogromny. No mega. Dobra, chodźcie. Więc tu jest na, nasza kuchnia. Jest mega ładna, nowoczesna. I to jest fajne. Idziemy teraz do takiego miejsca, które mi się chyba najbardziej podoba i się bardzo ucieszyłam, jak to zobaczyłam. Dobra, idziemy. I patrzcie, to jest taki mini plac zabaw w naszym domu. To jest takie fajne, patrzcie, mamy kulki, trampolinę i jeszcze takie fajne miejsce. Bardzo zjeżdżalnia. Tylko, uuu, a te kulki są najlepsze. Dobra, tu mam jeszcze baloniki, nie, te bąbelki. Dobra, idziemy do... Teraz na górę idziemy. Albo na dół, pokażemy wam łazienkę. Idziemy na dół. I na dole jest ogólnie łazienka, więc tu też jest bardzo duże miejsce. I tak się właśnie ona prezentuje. Mamy tu e, kibelson, i do rączek, no i takie fajne jacuzzi. I tu jeszcze dla Zosi mały ten, mała wanna. Tak to się prezentuje. Teraz idziemy na górę, na drugie piętro.
Zaczniemy od Emilki pokoju. Tak on wygląda i jest znowu różowy. Oleńka, co robisz? A ja pokazuję nasz nowy dom. O, to fajnie, no. Ten pokój mi się tak podoba, przysięgam, że on... Zakochałam się w nim po prostu. No, no, fajnie. Tu jest świnka. Um. Nie świnka, tylko Pysia. No tak, Pysia, no ale ja mam swoje pieski, więc nie będę pamiętać. Ale teraz idziemy no, do salonu. Tutaj mamy Lunę. Luna to jest ten kotek. Tu mamy Puszka, jest cały biały. I tu jeszcze Diana jest. I ogólnie to mamy pełno zwierzątek, więc mamy to po prostu zoo. Sorry za ten głośny dźwięk, ale teraz motory przyjeżdżały, a miałam otwarte okno. Dobra, tu mamy miejsce na granie i oglądanie. Teraz idziemy do Zosi pokoiku, takiego malutkiego. No, ona jeszcze śpi, więc musimy być cicho, ale patrzcie, co ona ma. To jest niedowierzanie po prostu. To jest takie słodziutkie, że to po prostu szok. I ma mega słodki pokój. Teraz mój i Bartka. Cześć Bartek. Cześć Lenka. Teraz wam pokażę. To jest mój piesek i on ma mm, na imię Daisy. No tak, Daisy to jest mój piesek. A tu jest e, Bartka piesek i ma na imię Leo. Ja go nazywam ogólnie Leoś, bo e, to jest jakby takie mm, przezwisko jego. No, no, fajnie. Ten pokój jest taki słodziutki, że to szok. A teraz idziemy na samą górę, czyli do pokoju mamy i do basenu. O nie, jeszcze ja! Dobra, jestem już na górze i teraz wchodzimy do mamy i taty pokoju. On jest taki duży, ale nie ma tu za bardzo dużo rzeczy, bo jeszcze mama będzie musiała zamówić i dokup- dokupiać. Ale jest mega pięknie, bo mają bardzo ładny ten widoki i tutaj też zachód słońca ładnie widać, więc to jest plus. Teraz idziemy na basen, czyli też moja ulubiona rzecz. Więc ogólnie tu mamy różne takie pontony do pływania. No i mamy nasz ogromny basenik.
A kiedy jest zachód słońca, to przysięgam, jest tak pięknie, że to szok. Za chwilę pewnie zachód słońca będzie, więc zobaczycie. Ale najpierw zapytamy się Emilki, która godzina, bo chyba jest o dwudziestej, nie wiem, lub o dziewiętnastej, więc chodźmy się zapytać. Dobra, już jesteśmy. Kurde, głupia miotła. Dobra. Emilka, która godzina? Jest dziewiętnasta dziesięć. A której zachód słońca jest? No jest o dziewiętnastej trzydzieści pięć. No to zaraz będzie. No tak więc idź zobacz na górze, tam na basen. Będzie mega piękny, bo już widziałam. Serio? Widziałaś? No, byłam prędzej niż wy. Aha, no to ja idę patrzeć. No dobra, idź. Ma zaraz być zachód słońca, więc fajnie. Siadę na miotłę i lecimy do góry. Jest już godzina y, dziewiętnasta trzydzieści pięć, no i już mega piękny zachód jest, no patrzcie, jaki piękny, po prostu zakochałam się w nim. Patrzymy, jak u rodziców ładnie widać. Lecimy z koksem. Ło, też pięknie, ale ta kanapa przeszkadza. Dobra, a zobaczymy, jak na dole jest. Tam u nas, na, tam, tam gdzie są kulki, plac zabaw. Dobra, lecimy z koksem. Uff, zdążyliśmy, szybko, szybko. O, jak pięknie! Jeju, kocham już tu mieszkać. I idę powiedzieć mamie, że już nigdy stąd się nie wyprowadzamy, przysięgam. Mamo, nigdy się już stąd nie wyprowadzamy. Dlaczego tak mówisz? No bo chodź, zobacz, jaki ładny zachód słońca jest. To chodź, idziemy. Patrz, jaki ładny. Jaki piękny zachód słońca. Ojeju, Lenka, miałaś rację, nie przeprowadzamy się stąd. Jej! To koniec dzisiejszego filmiku. Jak chcecie więcej takich y, filmików, to piszcie w komentarzach. No i nie zapomnij zostawić obsa, subskrypcję i łapkę w górę. Bajo! No i pamiętajcie, że filmiki o siedemnastej są.